Hi! Guys, ja właśnie wstałam. Robimy sobie dzisiaj taki powolny poranek, slow morning, bez telefonu, żeby rozpocząć fajnie dzień. I będziemy dzisiaj próbować, żeby dzień był fajny. Będziemy po prostu robić wszystko, aby czuć się dobrze, aby mieć fajny vibe. Będziemy robić, co chcemy i będziemy spędzać czas samemu. Zapraszam Was do oglądania. Hi! Idziemy myć twarz i myć zęby. A tam zostawiam mój telefonik. Pa, pa! Nie wchodzimy w żadnego TikToka, social media. Nie, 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 nie. Zrobię Wam za chwilkę też taki update pokoju, jak tutaj wszystko wygląda i tak dalej, bo ostatnio Wam nie pokazywałam przez jakiś czas, także za chwilkę też o tym pogadamy. No i oczywiście sprzątanie. Tutaj znajduje się cały syf, no znacie mnie, znacie. Możemy sobie jeszcze otworzyć tę paczuszkę. Dobra, ubieramy się. Idziemy się malować. I'm going crazy, guys. Jak ja wyglądam w ogóle? Naprawdę I'm going crazy, bo użyję gąbeczki nieumytej. A ja kocham czystość. Nie, no dobra, ta jest czysta, ale jakby nie jest umyta. Wiecie tak, o co chodzi. Jest zmoczona. Malujemy się razem. Kocham ten podkład. Ja go randomowo znalazłam, słuchajcie, w drogerii Contiego, bo ja tam nigdy nie robię zakupów kosmetycznych. Ale mam ochotę sobie pograć na drums, ale nie mam już tego głośnika dużego, więc chyba muszę kupić. Wstępnie robimy sobie kontur. Ten pędzel jest zajebisty do konturu. Ja wolę sobie zawsze wyżej to zrobić niż pod tą kością. Wolę na tej kości, bo tak to mam wrażenie, że jest za nisko. To jest ten pędzelek, ja go dostałam od NYXa i on jest ogólnie do podkładu, ale mi się super właśnie nim blenduje właśnie taki kontur. Zobaczcie. Chyba jest dobrze, czy nie? Studiujesz coś albo planujesz studiować? Więc tak, zacznijmy może od studiów. Tak więc ja pisałam maturę rok temu i tak czułam, że bym sobie chciała zrobić gap year, ale poszłam na produkcję filmową i telewizyjną, ale poszłam chyba na tydzień albo 2 tygodnie zajęć i stwierdziłam, że I'm out. Nie, to nie była po prostu fajna szkoła. Nie podobała mi się konkretnie ta szkoła, nawet nie chodzi o kierunek. I w tym momencie przygotowuję się do IELTS exam, czyli certyfikatu, bo chcę wyjechać na studia właśnie. Mam za miesiąc ten egzamin i mam nadzieję, że będzie dobrze. Ja bardzo lubię się uczyć angielskiego, także akurat bardzo, bardzo fajnie. Cieszę się, że mam takie zajęcie, że właśnie czegoś się uczę, bo już mi trochę tego brakowało, szczerze mówiąc. I bardzo, bardzo fajnie. Cieszę się, że właśnie się zapisałam na ten certyfikat, bo jak go zdam, to jeszcze zdążę właśnie aplikować na studia za granicą, a ja chcę studiować na Malcie. Jeśli nie widzieliście vloga na Malcie, to zapraszam. Nam się tam spodobało, ale wiadomo, jest kilka minusów. Nie jest to po prostu kraj idealny, ale jest, no, ma bardzo duży potencjał i myślę, że spędzić tam takie 3 lata na studiach to byłoby naprawdę fajnie. Zobaczymy. Mam nadzieję, że się dostanę w sumie, a jak nie, to będę też aplikować tutaj na jakieś studia, tylko że chcę po angielsku. Także mam nadzieję, że mi dobrze pójdzie ten certyfikat, bo jak już mam iść na studia, jak już mam iść na te studia, to chyba naprawdę wolę po angielsku, żeby przynajmniej, wiecie, ciągle ten język gdzieś tam jeszcze bardziej udoskonalać i iść właśnie w tym kierunku. Tak więc tak mniej więcej Wam opowiedziałam o tych studiach. Jeśli macie jakieś pytanka, możecie zadawać. I jeżeli ktoś z Was też planuje studiować za granicą albo studiuje, to możecie mi napisać w komentarzu, jak to u Was wygląda, bo jestem ciekawa. Czy miałaś jakiś problem z gojeniem się nostrila? Jeśli tak, to jak sobie poradziłaś? To jest ten kolczyk nostril, jakby ktoś nie wiedział, i ja go zrobiłam chyba w 2022, czyli jak miałam 17, 16, 17 lat. I zrobiłam sobie u takiej znanej piercerki, ale w ogóle nie wiedziałam, że to jest ona, po prostu ona chyba nie wymagała <laughs> sprawdzania wieku, więc poszłam do niej i mi zrobiła bez sprawdzania mojego wieku, umówiłam się przez booksy, no i zrobiła mi to i było w sumie okej, ale no miałam problemy z gojeniem. I wtedy po prostu zapytałam się piercerki, co mam zrobić, i ona mi tam mówiła, że najlepiej właśnie przemywać i tak dalej, więc jeżeli masz problem z nostrilem, to najlepiej się po prostu piercera zapytać, co by doradził. Ja używałam soli fizjologicznej, czy coś takiego? Soli fizjologicznej, no coś takiego, no. I to mi bardzo pomagało. Ile masz tatuaży? Mam ciągle tylko dwie dziary. Jakby muszę sobie zrobić jakąś dziarę. Właśnie ostatnio chciałam na odcinek zrobić. O, wiem, chciałam przetestować to. Dostałam w paczce ostatnio ten Rimmel Multitasker i jestem ciekawa tego korektora, bo bardzo dużo osób go polecało właśnie.
Także ja go kojarzę z TikToka, więc sprawdźmy sobie. No jest w porządku, jest w porządku. Ja lubię takie nawilżające korektory. Next to jest taki rozświetlacz. I on jest super. Dlaczego? Bo robi taki efekt mokrej skóry i ja to naprawdę kocham. Chociaż później trochę się tak dziwnie wyświeca. Masz zaplanowany jakiś następny wyjazd? Jeszcze nie, ale będę planować wyjazd z rodzicami i tak planujemy powoli, żeby jechać do Marbelli, do Hiszpanii. Planujesz jakieś kolczyki? Nie, chyba szczerze już nie planuję kolczyków jakoś tak. Nie no, fajnie to wygląda. Jakoś tak już, wiecie co, już mnie tak denerwowało w ogóle. Teraz mam tylko, muszę sobie kupić jakieś kolczyki, bo teraz mam jedną dziurkę, bo mnie tak po prostu, wiecie, denerwowało to, że to mi się ciągle tam babrzyło, w ogóle mi się nie chciało goić te kolczyki, ten helix. Już tak trochę się poddałam, chociaż chciałabym mieć takie całe ucho ładnie zrobione. Ale no nie wiem, na razie jeszcze odczekam, na razie się zajmę tymi trzema dziurkami. Muszę sobie jakieś fajne kolczyczki kupić, ale to muszę pojechać sobie jakieś fajne jakościowe kupić. Czy masz duży hejt? Nie, wydaje mi się, że teraz w ogóle nie mam hejtu. Nie wiem właśnie, czy robić te oczy, czy nie. Słuchajcie, w ogóle <clears throat> oglądałam sobie YouTube'a, oglądałam sobie Lexi. I oglądałam sobie jakiś odcinek Lexi, ona tam pokazywała takie, że mam jęczmień, co nie? I ja tak sobie myślę, że Boże, jak dobrze, że ja nigdy nie miałam jakiegoś jęczmienia, że co to jest i czemu ludzie to mają w ogóle i że wow, ja nigdy tego nie miałam. Wstaję sobie następnego dnia rano i coś mnie przez cały dzień tak kurde właśnie boli w oku. Coś mnie tak boli i myślę, że co to jest, kurde, może mi coś tam, nie wiem, utknęło, chyba jak pójdę spać po prostu to mi to przejdzie. Wstaję jeszcze kolejnego dnia, patrzę w lustro i mam takie spuchnięte, mam takie oko, że nie mogę go otworzyć, takie spuchnięte i mam takie... Ja się przestraszyłam strasznie, bo ja się bardzo boję takich rzeczy które są związane z oczami. Jakieś choroby, jakieś takie rzeczy, ja się tego boję strasznie, boję się oczu, bo oczy są dla mnie takie wrażliwe i po prostu ja takie, że nie. Powiedziałam sobie, o, ja nigdy czegoś takiego nie miałam i bum, mam, także nie kuście losu po prostu. No i pojechaliśmy, pani mi tam zaglądnęła. <laughs> Straszne to jest dla mnie wszystko z tymi oczami, to jest po prostu taka moja trochę fobia. Tutaj nawet było pytanie, czy się czegoś boję, to tego się boję, oczu się boję. Co to jest? Co to jest? Musimy jechać na zakupy, guys, musimy, jakby już jest 12 i mamy jeszcze dużo rzeczy do zrobienia. Ten vlog będzie długi, coś czuję. Ale dobra, piszcie, czy lubicie takie dłuższy film. Chyba robię po prostu dzisiaj kreski, guys.
Mój występ. Make-up is done. Dlaczego ja nie mogę używać pudru? Wytłumaczcie mi jakby, dlaczego puder powoduje, że zawsze moja twarz jest zciastkowana. Jeżeli macie jakiś taki, też macie taki problem i macie puder, który wam tego nie powoduje, to proszę mi napiszcie w komentarzu, o co chodzi z tym. Chciałam sobie dzisiaj zrobić takie słodkie warkoczyki, jakby, które by właśnie tutaj tak zwisały, chyba żebym zrobiła o tutaj warkoczyk. Dobra, na razie to będzie tyle z pytanek, ale potem jeszcze możemy sobie pogadać. Ej, chyba będzie fajna ta fryzurka, patrzcie, tak, tylko nie widzicie za bardzo tego warkoczyka. Dobra, sprzątamy to. No i pięknie, gotowe. Myślę, że od razu pojedziemy na zakupy. Tak więc lecimy na zakupy. No tutaj już się zaczyna robić lekki bałagan. To chciałam zmienić sobie, ale jednak już zostaję w tym, już naprawdę nie chce mi się po prostu o tym myśleć. Weźmiemy sobie te naczynia wszystkie na dół, żeby zrobić nową lemoniadę i lecimy na rower na zakupy. Ale jest tak gorąco, że chyba muszę zmienić spodnie niestety. Zmieniłam szybko takie spodenki, żeby nie było mi tak gorąco. Pakujemy się. Chcę się popsikać tymi perfumami. Ja dosłownie te perfumy na ulicy czuję wszędzie. Po prostu one mnie prześladują. I zawsze jak po prostu ktoś przychodzi, to je tak czuć i on takie: muszę kupić ten zapach, bo kiedyś już właśnie miałam. I teraz dostałam od taty, tak więc bardzo Tobie dziękuję, tato, za te perfumy. Kocham perfumy Ariany, chociaż że nie jestem fanką, totalnie nie słucham, to perfumy ma serio zajebiste według mnie. Otwieramy. A i jeszcze wam chcę pokazać paznokcie, które do mnie przyszły. Mamy tutaj pazy, słuchajcie, od dziewczyny, która robi właśnie sama handmade paznokcie. Tutaj przyszły mi zestawik, bo wcześniej ogólnie, o, tutaj mam taki zestawik i na następnym vlogu będziemy razem robić te paznokcie, więc dajcie znać, czy chcielibyście, bo najpierw muszę zdjąć tutaj te swoje i będziemy razem się uczyć naklejać te paznokcie press-on. Wcześniej mi dziewczyna się postarała, zrobiła takie piękne, ale ja oczywiście głupia źle odmierzyłam sobie tego paznokcia. Nie wiem, jak to się stało, ale wysłała mi później sizing kit i teraz już <laughs> chyba są dobre. Bardzo dziękuję Tobie. I tutaj będziecie mieli Instagrama właśnie tej dziewczyny. O, coś tutaj jeszcze było. I teraz Wam pokażę te nowe.
Dobra, także tutaj mamy te nowe, zobaczcie, czy się różnią. No tak, trochę. A nie, są identyczne, tylko po prostu są większe. No te to zobaczcie porównanie. To są te małe i to są te duże. Ja nie wiem, jak ja to odmierzyłam, serio. Na pewno są to takie perfumy, które no, czuć bardzo długo, przez cały dzień według mnie i one się też tak fajnie na ulicy ciągną. Są takie no bardzo słodkie, takie, no nie są to takie, wiecie, dojrzałe perfumy, takie mocne, tylko takie słodziutkie. Ubieram się i czy może ktoś z Was wie, gdzie kupię te syropy do kawy Monin, bo jakby nie mogę ich znaleźć nigdzie. Jesteście w moim koszyku. I'm back! Ludzie, to jest najlepsze mleko. Smak dzieciństwa, po prostu pyszne. Dobra, robimy matchę. Zaczynamy od mojej ulubionej lemoniady. Kocham po prostu <laughs> lemoniady. Tutaj sobie kupiłam właśnie taki dzbanek. Także napełniamy sobie najpierw lód tutaj. Oczywiście kroimy sobie cytrynkę trochę w plasterków, ale trzeba też wycisnąć. Mamy miętkę, tylko teraz trzeba ją dobrze przepłukać. Zapomniałam o miodku, a mam nowy z bazarku, taki miód pszczeli, leśna malina, więc dodajemy. Wow! Taste test. Pycha. Patrzcie w ogóle, jaki to ma super kolor. Wcześniej jeszcze, jak robiłam, to miało jeszcze taki bardziej pudrowo-różowy, bo dałam mniej syropu, dzisiaj trochę więcej. Ale no naprawdę kocham, kocham robić sobie lemoniadę. Tutaj mam truskawki i zaraz robimy strawberry matcha. Potrzebujemy oczywiście matchę, to mleko i truskawki. I już trochę zapomniałam, jak się robi matchę, trudno. Jedna matcha gotowa i nie nagrywałam wam, bo nagrywam sobie reelsa i możecie sobie wpaść, albo wam tutaj wstawię też całość, ale no wygląda to średnio, chyba jestem beznadziejna w tym również. Mamy tutaj tą matchę, ta to w ogóle nie ma tego koloru, już zginął, bo wymieszałam i nie wiem, o co chodzi. Ta trochę ma, ale ten różowy jest taki...
Nie wiem, dla mnie to smakuje jak zwykła matcha. Jest dobre, jakby czuję się, jakbym piła, wiecie, taki shake truskawkowy na zmianę z matchą, więc ogólnie spoko. Odpowiemy sobie może jeszcze na jakieś pytanka. Czy jeszcze nagrasz dekorowanie pokoju? Tak. Właśnie zaraz Wam opowiem o tym, jak to w tym pokoju teraz wygląda, bo się trochę zmieniło. I będziemy też niedługo właśnie też robić przemeblowanie i zmieniać i tak dalej. I subskrybujcie, żeby tego nie przegapić. Masz plan zmieniać jeszcze coś w swoim stylu ubioru? Ja ciągle coś zmieniam. Ulubiona bajka? Koralina oczywiście. Zaczynamy z rzeczami na Vinted. Pokażę Wam najpierw, co mam do wystawienia. Możecie sobie wpaść na moje Vinted, może jeszcze te rzeczy będą, jeśli Wam zależy. I zaraz będę robić fotki, bo tutaj są jeszcze rzeczy, które nie są wystawione. Także mamy tutaj tą koszuleczkę z Monster High. Następna rzecz. Też to jest ładna rzecz, kurde. Taka bluzeczka, tylko dawno jej po prostu nie chodziłam, ale też jest bardzo ładna taka bluzeczka, zobaczcie, kurde, też nie wiem, czy jej nie zostawić. Muszę się pozbyć rzeczy! Kurde, też tak macie, czy nie? Dobra, więc to idzie na sprzedaż, taka ładna bluzeczka, tutaj koronka, a tutaj mamy zwykły topik, bardzo fajna. Następnie taki long sleeve, również tutaj z dekoltem, taki słodki sweterek. Taki basic sweterek karmelowy, też bardzo, bardzo uroczy. Ten topik z Harley'a Davidsona, no jest naprawdę piękny. Wiecie co, przymierzę. Dobra, przymierzyłam go i mam wrażenie, że on jest trochę za duży, no nie wiem. W sumie fajny jest. Kurde, chyba go zostawiam, guys. Zostawiam go. Nie wiem, nie no, nie wiem w sumie sama. Piszcie, czy zostawiać ten top, czy nie. Dobra, także ja będę za chwilkę robić zdjęcia, ale jeszcze pokażę Wam tutaj rzeczy, które już są wystawione, ale jeszcze się nie sprzedały. Taka bluzeczka też bardzo urocza. Taka bluzeczka na długi rękaw, ten topik. I za chwilę też Wam pokażę, co tutaj się trochę zmieniło, poopowiadam, co chcę jeszcze zmienić. I będziemy też niedługo kontynuować właśnie metamorfozę pokoju. Możecie mi pisać właśnie jakieś rzeczy, co jeszcze mam tutaj dodać, co zmienić. Kocham te cleanery z Action. Ten bardzo ładnie pachnie. Zielony, ale ten różowy szczerze tak średnio. Ja kocham ścierać kurze, naprawdę. To mnie tak po prostu uspokaja, nie wiem dlaczego. To jest takie dla mnie satysfakcjonujące po prostu.
Dobra, tak więc pokazuję Wam teraz dokładnie, jak wygląda mój pokój. Tutaj na łóżku trochę nie jest ogarnięte, ale to za chwilę wszystko załatwię. I tak, musimy ogarnąć antresolę. Tutaj w sumie nic się nie zmieniło, muszę to pianino schować. Tutaj na biurku trochę się zmieniło, tutaj teraz jest za dużo rzeczy, ogólnie tutaj tyle nie ma, ale no zrobiło się tak bardzo, bardziej różowo. Tutaj zostały te ośmiorniczki, tutaj dałam taki obrazek. Tutaj jakieś też rzeczy, tą płytkę z eventu. Zrobiłam trochę listeningu i ogarnęłam tutaj i chcę teraz poczytać sobie książkę Koralina. Jestem na 66 stronie. No i ja kocham tą książkę i ogólnie tą bajkę i właśnie super, że mam książkę po angielsku, bo też właśnie ważne jest dla mnie czytanie i pisanie po angielsku, także... Filmik nagrany, także no nie jest jakoś bardzo źle, ale mogłoby być lepiej. Dajcie znać, czy chcecie jeszcze takie właśnie produktywne dni i tak dalej, bo chcę się też trochę do tego zmotywować. Jest godzina 18 i niedługo będę jechać do Zosi. Przypomniałam mi się jeszcze o tej paczce z Garniera, więc ją sobie otworzymy. Chciałam wam powiedzieć właśnie, że niedługo mam w planach zorganizować dla was jakieś takie rozdanie, bo jak mi często przychodzą jakieś rzeczy właśnie w paczkach albo z eventów, jak dostaję, to też niektóre w sobie właśnie odkładam, żeby komuś dać albo właśnie na rozdanie, bo wiadomo, że wszystkich ich nie zużyję. Także dawajcie znać w komentarzu, czy chcecie niedługo rozdanie. I albo poinformuję Was o tym rozdaniu na YouTube, tutaj na kanale, na filmie, także subskrybujcie. Albo będę Was informować oczywiście na Instagramie, na kanale nadawczym, tak jak wspominałam, tam zawsze Wam o wszystkim mówię, także tam Was zapraszam. I otwieram sobie tą paczuchę. I na evencie dostałam tą maskę. Te maski do włosów są naprawdę bardzo fajne. SPF-y. Ja mam na razie swój SPF, mam dwa opakowania. Właśnie dostałam z polecenia od mojej pani kosmetyczki. Także ich używam, nie będę otwierać tutaj tych, bo no jest to bez sensu. Jak mam, to najpierw wolę wykorzystać całe, a później dopiero sobie ewentualnie otworzyć. Ale myślę, że te też dam mojej mamie, albo właśnie też kilka pójdzie na rozdanie, bo tutaj jest aż 4. Dzięki za pakę, będę niedługo dla Was robiła rozdanie.
Hej kochani, zatrudniłam się w restauracji Blikle. Przyjechałam sobie tutaj i właśnie została mi zrobiona kawka.
Robię mrożoną kawę.
Dziękuję.
Ładna przecież.
To jest test kawy. Nie no, taką kawę ja muszę zrobić. Jestem już w domu. Zrobiłam sobie teraz taki vibik w pokoju. Zobaczmy, jak wygląda ze zgaszonym. Pięknie. Uwielbiam mój pokój właśnie za te wszystkie światełka i kocham sobie wieczorem robić właśnie taki przyjemny vibik z tymi wszystkimi światełkami, także <laughs> będę sobie montować w tym miłym tutaj otoczeniu. Świeczuszka zapalona, klimacik jest, kocham to światło i teraz właśnie zabieram się do montowania, także to już dzisiaj na tyle. Dziękuję Wam za tego vloga i fajnie mi się dzisiaj z Wami spędzało czas. Dziękuję Wam za oglądanie. Piszcie, czy takie formaty Wam się podobają, czy jednak chcecie inne filmy. Ja zabieram się za montowanie i niedługo też lecę spać, bo już jestem szczerze zmęczona. I zapraszam jeszcze Was na moje social media, tutaj Wam się wyświetlą. I widzimy się w kolejnym filmie w środę o 17:00. Co tydzień są filmy, ale zastanowię się jeszcze, czy nie dodawać filmów 2 razy w tygodniu. Piszcie, czy byście chcieli też. Pa!